Na żywo z Drzonkowa, druga konkurencja pierwszego dnia Mistrzostw Polski w pięcioboju nowoczesnym. Dzisiaj zawody juniorek, czwórboistek, bez jazdy konnej i y, rozpoczynamy od... Y, rozpoczęliśmy szermierką, y, których, której wyniki mamy teraz na ekranie. Y, szermierkę wygrała Ewa Pydyszewska, dwadzieścia pięć wygranych walk z trzydziestu sześciu, dwieście pięćdziesiąt punktów i jedno zwycięstwo więcej od Barbory Hartmanowej, Czeszki startującej gościnnie, ponieważ zawody rozgrywane są w, w, w typie Open. sześć punktów przewagi Pydyszewskiej nad Hartmanową i dwanaście nad Adrianną Kapałą, która w tej chwili jest drugą z Polek. Na czwartym miejscu Paula Markowicz, tyle samo punktów co kolejna Julia Zdrzenicka, dwieście trzydzieści dwa, tak więc osiemnaście punktów straty do prowadzącej Pydyszewskiej. Przed nami konkurencja pływacka, dwieście metrów stylem dowolnym. Dzisiaj długi basen, pięćdziesięciometrowy, tak więc cztery długości. I już widzę, że zawodniczki z pierwszej serii szykują się do startu przy bramce. Oczywiście ze względu na reżim sanitarny trzeba uważać na to, czy nosi się maseczkę. Zawodniczki oczywiście w wodzie ani przy dojściu do, do basenu nie muszą jej nosić, ale jak sędziowie jak najbardziej. Widzimy właśnie basen w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji imienia Zbigniewa Majewskiego w Drzonkowie. Jest to jedno z najlepszych centrów pięciobojowych, no chyba na świecie. Można tutaj rozgrywać i właśnie są rozgrywane zawody pięciobojowe na bardzo małej powierzchni. W zasadzie przez cały okres rozgrywania zawodów można nie opuszczać oś- terenu ośrodka i, i w ten sposób zawody rozgrywane są płynnie, sprawnie i w, są bardzo łatwe i bardzo łatwe do dobrego zorganizowania, co nieczęsto się zdarza na arenie światowej.
Czekamy na start. Pierwsza seria pływacka o godzinie dwunastej, tak więc mamy jeszcze chwilę. Możemy powiedzieć parę słów o zawodniczkach. Pięć zawodniczek z klubu gospodarza, z Drzonkowa. No i najlepsza z nich właśnie Ewa Pydyszewska, która broni tytułu wywalczonego przed rokiem. Wówczas Mistrzostwa Polski Juniorów zostały rozegrane razem z mistrzostwami seniorskimi w jednej konkurencji, nie tak jak mamy w tym roku, że dzisiaj startują juniorki, a seniorki wystartują w niedzielę. Jutro czeka nas rywalizacja juniorów i w sobotę rywalizacja seniorów. Chociaż myślę, że część zawodników, zawodniczek, których obejrzymy w zawodach czwórbojowych dzisiaj i jutro, wystartuje także w imprezie pięciobojowej. Są to już zawodnicy czy zawodniczki, którzy pełen pięciobój uprawiają i czasem nawet z niezłymi wynikami. Ewa Pydyszewska właśnie jest zawodniczką, która rozpoczęła dość wcześnie boistką. Pamiętam, że startowała, w które mamy dzisiaj, gdzie Pydyszewska jest najlepsza, a wówczas zamykała stawkę po, po pierwszej konkurencji. Wtedy jeszcze reprezentowała U K S Piątkę Konstantynów Łódzki. W przeniesieniu się ośrodku szkolenia sportowego młodzieży tutaj w Drzonkowie. Podobnie jak jej klubowy kolega Cyprian Cybulski zmienili barwy klubowe właśnie na drzonkowskie i od pewnego czasu reprezentują barwy klubu organizującego większość imprez wysokiej rangi w Polsce, Mistrzostw Polski, a także imprezy międzynarodowe, bo przecież Drzonków nieraz był areną Mistrzostw Europy po raz ostatni w dwa tysiące trzynastym roku, Mistrzostw Świata dwukrotnie. Obecnie polityka Międzynarodowej Unii Pięcioboju Nowoczesnego zaleca, żeby rozgrywać Mistrzostwa Świata w stolicach, tak więc Mistrzostwa Świata seniorskie, które były rozgrywane w dwa tysiące czternastym roku w Polsce, początkowo miały być rozgrywane na terenie Centralnego Ośrodka Sportu w Spale. Ostatecznie trafiły na warszawski A W F. Impreza okazała się dużym sukcesem organizacyjnym. A rok później mistrzostwa w Berlinie, stolicy Niemiec, później w Moskwie. W zeszłym roku Mistrzostwa Świata zawitały do Budapesztu. Dwa lata temu w stolicy Meksyku po raz pierwszy pojawił się stadion pięciobojowy, arena przygotowana w całości, wszystkie pięć dyscyplin pięcioboju nowoczesnego, szermierka, pływanie, jazda konna, bieg oraz strzelectwo były rozgrywane w zasadzie na jednym stadionie, na jednej arenie. Można było oglądać to z jednego miejsca na trybunie. To samo było właśnie w Budapeszcie, gdzie węgierski związek dogadał się z torem wyścigowym Kincsem Park i z powodzeniem zbudował y, arenę pięciobojową. A na razie w Polsce plany są takie, aby uczcić stulecie pierwszych Mistrzostw Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym mają być w Polsce zorganizowane y, Mistrzostwa Świata Seniorów. Polski Związek będzie się o to starał. A tymczasem y, zaczyna się już y, y, rywalizacja pływacka y, juniorek na tegorocznych Mistrzostwach Polski. Y, pierwsza seria na torze drugim Julia Wiśniowska z Z K S Drzonków. Na trzecim Adrianna Kapała U K S G osiem Bielany. Na czwartym Zuzanna Ławrynowicz U K S dwa Tczew. Na piątym Aleksandra Kasperczak Z K S Drzonków. Na szóstym Karolina Szmytke U K S Żoliborz Warszawa i na siódmym Martyna Maćkowiak Z K S Drzonków. Zawodniczka, która od niedawna dopiero trenuje szermierkę, tak więc wyniki, jak można było oglądać w naszej transmisji, były dosyć słabe, ale udało się zakończyć bez zera na koncie dwie wygrane ostatnie walki, sto trzydzieści osiem punktów, choć ostatnie miejsce, ale myślę, że ta zawodniczka ma jakiś potencjał, została przez trenerów rzucona na głęboką wodę i będzie się rozwijać. Być może przyszło, być może nie takim tempem jak zawodniczki, które już odnoszą sukcesy, ale być może w, w pewnym momencie kariery dotrze do poziomu, który, który spowoduje, że zapisze swoje nazwisko na kartach historii polskiego, może i światowego pięcioboju. Widzimy teraz po pięćdziesięciu metrach, no już siedemdziesięciu pięciu, na torze szóstym Karolina Szmytke, U K S Żoliborz Warszawa. No to jest klub z dużymi pływackimi tradycjami, wyspecjalizowany właśnie w, pływac, w pływaniu. Dopiero później rozwinęła się sekcja pięciobojowa. Świetni polscy pływacy wśród pięcioboistów byli właśnie, czy są reprezentantami klubu z Żoliborza. To był na przykład Sebastian Stasiak, reprezentujący od tego sezonu barwy K S U Olimpia Zielona Góra. Remigiusz Golis, który przecież zdobył wraz z Sylwią Gawlikowską, wtedy Sylwią Czwojdzińską, Mistrzostwo Świata w dwa tysiące dziesiątym roku, pierwsze w historii Mistrzostwo Świata sztafet mieszanych. To byli, to byli, to są zawodnicy, którzy potrafili łamać dwie minuty. Odkąd Światowa Federacja, Światowa Unia Pięcioboju Nowoczesnego zmieniła zasady punktacji pływania, te treningi pływackie stały się mniej intensywne, nie tylko w Polsce, ale na świecie. Czasy będące kiedyś rekordami świata w zasadzie są już nieuzyskiwane, rekordy nie są bite. Może właśnie słowo o punktacji. dwie minuty trzydzieści sekund to jest czas, który daje wynik dwieście pięćdziesiąt punktów i co pół sekundy wartość jest zmieniana o punkt w górę lub w dół, w zależności od tego, czy czas jest lepszy, czy gorszy od tego ustalonego standardu dwa trzydzieści.
Widzimy teraz, zawodniczki dopływają już do mety ostatniej długości basenu. Na torze czwartym Zuzanna Ławrynowicz, siostra Daniela Ławrynowicza, który w sobotę będzie tu pewnie walczył o najwyższe trofea wśród seniorów. Na drugim miejscu Karolina Szmytke, U K S Żoliborz Warszawa i na trzecim z Z K S-u Drzonków Aleksandra Kasperczak na torze piątym. Teraz do mety dopływa na torze drugim Julia Wiśniowska i jeszcze Martyna Maćkowiak, zawodniczka, która miała najsłabszy czas zgłoszenia, dwa pięćdziesiąt dwa zero zero. Taki czas zameldował trener podczas zgłoszenia do zawodów. Właśnie według tych czasów ustalane są serie, podział na serię. Ta pierwsza seria, którą teraz oglądaliśmy, była teoretycznie najwolniejszą, mająca najlepszy czas i ostatecznie wygrywająca tę serię Zuzanna Ławrynowicz miała wpisany czas dwa dwadzieścia sześć zero zero. Jest to czas będący raczej w, powiedzmy na arenie światowej w granicach raczej drugiej, trzeciej dziesiątki. Czasy w Polsce są, myślę, dość wyrównane poza właśnie takimi bardzo młodymi zawodniczkami dopiero rozpoczynającymi swoją przygodę z pięciobojem, jak właśnie Martyna Maćkowiak czy Julia Wiśniowska, gdzie te czasy faktycznie so, są poniżej dwóch i pół minuty, czasem, po, czasem znacznie powyżej. Jednak w Polsce myślę, że najlepsze zawodniczki osiągają gdzieś czasy w okolicach dwóch piętnastu, może dwa dwanaście na krótkim basenie, gdy wiadomo jest więcej nawrotów i można się mocniej odepchnąć, częściej można się odpychać od ściany basenu. Tutaj raczej tak, takich czasów nie zobaczymy. Natomiast za chwilę zobaczymy drugą serię. W niej zawodniczki, które miały, no właśnie, bardzo zbliżone czasy od dwa dwadzieścia cztery do dwa dwadzieścia sześć. Na torze drugim startująca z, gościnnie, nie, nie biorąca udziału w Mistrzostwach Polski z sensu stricte, Niemka Lenia Grosse z T S V Spandau z Berlina. Na torze trzecim Zofia Ciesielska z dwójki Tczew. Tor czwarty Michalina Wierzba, kiedyś ósemka Starogard Gdański, obecnie Legia Warszawa. Wiktoria Pruszyńska na torze piątym i Paula Markowicz na torze szóstym, zawodniczki U K S-u G osiem Bielany, i na torze siódmym prowadząca po szermierce Ewa Pydyszewska, reprezentująca barwy Drzonkowskiego klubu.
Widzimy tutaj zawodniczki, które zdobyły już w swojej karierze medale właśnie Mistrzostw Polski Juniorów w roku ubiegłym. Jak już wspominałem, Ewa Pydyszewska złoto i jest na dobrej drodze do obrony tytułu, ale trzecie miejsce właśnie w zeszłym roku miała Michalina Wierzba, która tutaj startuje na teoretycznie najszybszym czwartym torze. Zawodniczka młodsza z dwóch startujących w pięcioboju nowoczesnym sióstr. Wiktoria wystąpi w niedzielę w rywalizacji seniorek. Wiktoria również reprezentuje już barwy Legii Warszawa. W tym roku, od tego roku właśnie przestała być zawodniczką ósemki Starogard Gdański. Takie transfery są dosyć częste z klubów mniejszych, które specjalizują się w, głównie w pływaniu. Zazwyczaj od pływania rozpoczyna się kariera pięcioboisty, często połączona z biegiem. To są w końcu dwie konkurencje, czy dwie dyscypliny sportu, które uprawia się trochę mimo woli, ale myślę, że z dużą wartością dla y, przyszłości. Y, choćby podczas lekcji W F-u pływalnie w Polsce rosną jak grzyby po deszczu i coraz częściej właśnie pływanie wchodzi do programu lekcji wychowania fizycznego. Jest to oczywiście sport, który przede wszystkim wzmacnia kręgosłup i jest zalecany właśnie osobom mającym jakieś wady postawy. Tak więc jest to też ta idea przez sport dochodzenia do zdrowia i do, i do sprawności fizycznej, zwłaszcza w czasach, kiedy kręgosłupy narażone są na różne niebezpieczeństwa, czy to siedzenie przed komputerem, czy też na zazwyczaj niewygodnych krzesłach w szkole, do, do których się chodzi z ważącymi kilka kilogramów plecakami. Takie właśnie pływanie może być dobrym, dobrą odskocznią od tego męczenia kręgosłupa, a później z, pływa- z takich pierwszych treningów pływackich można wyjść choćby na poziom właśnie medali Mistrzostw Polski Juniorów. Michalina Wierzba, brązowa medalistka z zeszłego roku, dopływa do mety na pierwszym miejscu w tej serii. Na drugim, zdaje się, Zofia Ciesielska z... Nie, to przepraszam, to w czerwonym czepku Lenia Grosse, reprezentantka Niemiec z, z klubu ze Spandau Berlin. Wyników niestety nie mamy. System elektroniczny dzisiaj jest oszczędzany na zawody seniorskie, natomiast sędziowie ręcznie mierzą czas. Widzimy ich teraz spisujących wyniki na kartach. Za chwilę te karty zostaną dostarczone do komputera i po zawodach Wyniki zostaną przeliczone na punkty i poznamy klasyfikację przed finałową konkurencją, którą będzie Laser Run, czyli bieg połączony ze strzelaniem z broni laserowej w stylu znanego dobrze kibicom sportów zimowych biatlonu, choć oczywiście zawodniczki nie będą biegły z karabinami na plecach, ich pistolety będą przygotowane na stanowiskach strzeleckich i w trakcie biegu będą mogły skupić się wyłącznie na prawidłowej pracy rąk, bo to również jest element, który musi być trenowany przy, przy treningach biegowych. Rozpoczyna się seria trzecia. Na torze pierwszym zobaczymy drugą ze startujących tutaj Niemek, Hannę Neumann, również reprezentantkę klubu T S V Spandau Berlin. Na torze drugim Julia Zdrzenicka, M K P Myślibórz. To jest zawodniczka, która startowała już w zawodach międzynarodowych na Nadziejach Olimpijskich rozgrywanych w spale zawodów dla Grupy Wyszehradzkiej. Na torze trzecim Paulina Myrda, wicemistrzyni Polski juniorek, jeszcze aktualna z zeszłego roku. Dzisiaj broni srebra, a być może zaatakuje pozycję pierwszą, zajmowaną obecnie przez Ewę Pydyszewską. Na torze czwartym Maja Marcinkowska, M K S jeden Łódź. Na piątym Czeszka Barbora Hartmanowa z Dukli Praga, druga w klasyfikacji Open z sześcioma punktami straty do Ewy Pydyszewskiej, czyli przeliczając na pływanie to są trzy sekundy. Na torze szóstym Pola Wolska z Legii Warszawa i na siódmym Nela Szczur z Z K S Drzonków. Właśnie te dwie zawodniczki, które widzimy na torach najbliżej kamery, czyli Pola Wolska, Nela Szczur, to są zawodniczki, które dwa tygodnie temu stanęły tutaj w Drzonkowie na podium podczas Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych rozegranych w formule Laser Run. Kategoria juniora młodszego, czyli trójboistów do lat szesnastu, czyli poniżej lat siedemnastu. To jest konkurencja rozgrywana również podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. W tym roku ta impreza miała odbyć się dla sportów letnich w województwie łódzkim. Oczywiście pandemia koronawirusa wymusiła odwołanie tej imprezy. Podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży właśnie Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych rozgrywane są w takiej klasycznej, tradycyjnej formule z biegiem osobno i strzelaniem do tarczy osobno. A i takie zawody są planowane jeszcze właśnie w ramach zastępstwa za Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w Konstantynowie Łódzkim, gdzie te zawody miały się oryginalnie odbyć. Miejmy nadzieję, że już na tym etapie pandemia nie pokrzyżuje organizatorom szyków. Natomiast w formule Laser Run zawody odbyły się dwa tygodnie temu przy okazji Pucharu Polski Seniorów. Tutaj w Drzonkowie nie ma problemu z tym, aby dwie w miarę duże imprezy organizować równocześnie na obiektach Drzonkowskiego Wosiru. I właśnie Nela Szczur została mistrzynią Polski juniorek młodszych w tej konkurencji, w tej formule właśnie Laser Run. Srebro wywalczyła Małgorzata Karbownik z M K S jeden Łódź, nie startująca dzisiaj w zawodach Mistrzostw Polski Juniorek. I brąz zdobyła oglądana na torze szóstym Pola Wolska z Legii Warszawa. Dla Neli Szczur było to obronione złoto. W zeszłym roku również Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych w formule Laser Run były rozegrane. Wówczas Szczur wygrała z Pauliną Myrdą i z Aleksandrą Kasperczak. Zawodniczki zbliżają się do mety, no i mamy walkę. Barbara Hartmanowa czy Maja Marcinkowska? No, ja się nie odważę tutaj rozstrzygnąć, która z nich y, pierwsza dotknęła ściany. Sędziowie y, stali tutaj z y, głowami praktycznie nad, y, nad linią mety. Y, przy, zmierzyli czas i y, jak go poznamy, dowiemy się, czy szybsza była y, Marcinkowska z M K S jeden Łódź, czy reprezentująca Duklę Praga czeską Barbara Hartmanowa. Mamy tutaj powtórkę, ale wydaje mi się, że finisz był na tyle blisko, że chyba nie zobaczymy. No nie, Hartmanowa wydaje się, że na dopłynięciu... No nie, nie wiem, nie, nie odważę się powiedzieć, nawet przy tak, przy tak zaawansowanej technologii slow motion nie jestem w stanie określić, która z nich pierwsza dotknęła ściany. Możemy mieć remis, to oczywiście też się zdarza. A myślę, że różnica była na tyle niewielka, że przeliczając na punkty wyjdzie to, wyjdzie to po prostu tak, taki sam wynik punktowy. Zakończyły się zawody pływackie. Przed nami myślę, że jeszcze chwilę musimy poczekać na wyniki. Konkurencja właśnie finałowa Laser Run zaplanowana jest na godzinę piętnastą. Przed nią zobaczymy klasyfikację po dwóch konkurencjach, której jeszcze nie mamy. Zapraszam zatem na godzinę piętnastą na finałową konkurencję dzisiejszych zawodów o Mistrzostwo Polski Juniorek w czwórboju nowoczesnym.